Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że rząd przyjął rozporządzenie o płacy minimalnej, także osiedlowe sklepiki, trzymajcie się za kieszenie. Nauczycielka oskarżona przez prokuratora generalnego może już spać spokojnie, a jeśli planujesz remont, to się wstrzymaj, także zasubskrybuj i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Minimalne wynagrodzenie. Niby fajne, że sobie można zarobić już tyle co kierownik, tylko ja uważam, że powinna być tutaj jakaś przeciwwaga, nie? Bo przedsiębiorca tutaj daje i z jednej strony nikt mu więcej nie dokłada, więc to nie ma prawa bytu. Musiałoby być jakoś tak. Także jak podaję do rzeczy, rząd na przyjęcie rozporządzenia w sprawie minimalnego wynagrodzenia za pracę w 2022 roku miał czas do 15 sierpnia. Wcześniej na forum Rady Dialogu Społecznego partnerom społecznym nie udało się dojść do porozumienia w tej kwestii, co nałożyło na Radę Ministrów obowiązek ustalenia wysokości minimalnej pensji właśnie w formie rozporządzenia. We wtorek Rada Ministrów ustaliła, że w 2002 roku minimalne wynagrodzenie za pracę będzie wynosiło 3100 zł, to 210 zł więcej niż wynosi minimalna pensja w bieżącym roku, co oznacza wzrost o 7,5%. Oczywiście mówimy o kwotach brutto. Z kolei powiązana z wysokością minimalnej pensji stawka godzinowa została ustalona na poziomie minimum 19,70. Oznacza to wzrost o złotych 40. Podwyższenie minimalnego wynagrodzenia za pracę pozytywnie wpłynie na sytuację finansową gospodarstw domowych, podnosząc dochody pracowników wymagających szczególnej ochrony, zwłaszcza właśnie w czasie pandemii, tłumaczy minister Maląg. A ty, przedsiębiorco, zamknij firmę i kombinuj. W przyszłym roku płaca minimalna będzie stanowić prawie 60% prognozowanego na rok 2022 przeciętnego wynagrodzenia w gospodarce narodowej. Podwyższenie minimalnego wynagrodzenia nastąpi z dniem 1 stycznia 2022 roku. Minister Rodziny i Polityki Społecznej pani Maląg przypomniała, że w 2015 roku minimalna wynosiła 1750, obecnie 2800, a teraz będzie 3010 zł. Cały wzrost to 72%. To jest bardzo duży wzrost, powiedziała Maląg, wskazując, że dzięki decyzjom rządu realnie poprawia się sytuacja ekonomiczna polskich rodzin. Płaca minimalna i jej podwyżka to jest bardzo trudny temat, bo wielu ludzi nie rozumie, jakie to niesie za sobą konsekwencje. Oczywiście możemy sztucznie pompować te wypłaty i koniec końców zarabiać nawet w milionach. I to przeciętny Kowalski się cieszy, bo dostanie podwyżkę. O tyle przeciętny Kowalski nie zauważy, że momentalnie wzrosną ceny, Wszędzie i wszystkiego i nic mu ta podwyżka nie da. Jak za wynajem mieszkania będzie płacił więcej. Jak na jedzenie wydaje jeszcze raz tyle, co wydał, a dalej się nie naje. Dlatego przedsiębiorcy z jednej strony muszą właśnie dawać więcej i płacić składki, a z drugiej strony nie dostają nic, żeby to wyrównać, to, że muszą płacić właśnie pracownikom wyższe pensje. Bo to nie jest tak, że podwyżkę dostaną tylko ci z najniższą krajową. Podwyżkę wtedy będą musieli dostać wszyscy, bo jeśli wypłata pani sprzątającej będzie teraz wynosić tyle, ile kierowniczki, to wiadomo, że trzeba tę różnicę będzie wyrównać, żeby było sprawiedliwie. Tym samym wszyscy dostają podwyżki, albo połowa zostaje zwolniona. No trudny temat, bo wiem, że wiele rodzin cieszy się po prostu i jest to zrozumiałe. Z drugiej strony myśląc o przedsiębiorcach, to się martwię. Sprawa stara, ja już o niej zapomniałam, ale przecież mamy tak usprawnione sądownictwo, że w końcu możemy się dowiedzieć, o co tam chodzi i jak się skończyło. Jak podaje TVN, sprawa toczyła się przed sądem pracy z powództwa nauczycielki przeciwko zespołowi szkół w Krapkowicach. Grażyna J. poczuła się zdyskryminowana ze względu na swoje poglądy i skierowała sprawę do sądu. Po tym, gdy w 2014 roku zdjęła krzyż wiszący w pokoju nauczycielskim. Jak wskazywała, z powodu jej bezwyznaniowości była mobbingowana m.in. przez kierownictwo szkoły. W szkole z powodu zdjęcia krzyża odbyły się rada pedagogiczna i referendum, w którym 90% nauczycieli odpowiedziało się za przywróceniem krzyża na ścianę. We wrześniu 2016 roku Sąd Okręgowy w Opolu orzekł, że nauczycielka była dyskryminowana i przyznał jej 5000 zł odszkodowania oraz nakazał opublikowanie przeprosin przez dyrekcję szkoły w lokalnych mediach. W styczniu 2017 roku Sąd Apelacyjny we Wrocławiu utrzymał ten wyrok i został on już wykonany. W czerwcu 2017 roku prokurator regionalny z Wrocławia informował, że skierował do Sądu Najwyższego skargę kasacyjną od wyroku Sądu Apelacyjnego. W ocenie prokuratora przełożona nie dyskryminowała nauczycielki, jeśli spotykało ją przykrości czy wyrazy oburzenia ze strony kolegów z pracy. Ta pani zeznała na procesie, że zdjęła krzyż, by przeprowadzić eksperyment socjologiczny, czyli był to rodzaj prowokacji, informowała prokuratura. W listopadzie 2018 roku kasacja została odrzucona przez Sąd Najwyższy. Zachowanie pracodawcy, które wyrażało się w stworzeniu wobec pracownicy atmosfery wrogości, narażaniu na ataki i obrazy, a także próbę ostracyzmu ze strony innych pracowników, jak również uczniów szkoły, a ponadto brak przeciwdziałania takim atakom oraz w szczególności przez brak podjęcia jakiejkolwiek próby uspokojenia atmosfery i wygaszenia emocji w celu złagodzenia sytuacji stanowiło przejaw dyskryminacji pracownika w formie molestowania ze względu na wyznawany przez niego światopogląd.
Ocenił wtedy Sąd Najwyższy. Informował, że przedmiotem sprawy nie była właśnie kwestia dopuszczalności powieszania krzyża w pokoju nauczycielskim w szkole publicznej, ani kwestia prawa osób wierzących do manifestowania swojej religii. Uwaga sądu skupiła się jedynie na ocenie zachowania dyrekcji pozwanej szkoły jako pracodawcy powódki. W lutym 2020 roku przekazano, że w tej sprawie do Sądu Najwyższego właśnie trafiła skarga nadzwyczajna prokuratora generalnego. Sąd niewystarczająco wyjaśnił, na czym polega w rozpoznawanej sprawie dyskryminacja powódki ze względu na jej światopogląd i związane z tym molestowanie oraz nie wskazał adekwatnego związku między światopoglądem powódki a działaniami, które mogły nosić znamiona jej dyskryminacji w zatrudnieniu, zaznaczała wtedy Prokuratura Krajowa. We wtorek skargą zajęła się Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego pod przewodnictwem prezes Joanny Lemańskiej. I my za to kuźwa wszystko płacimy. Słuchajcie dalej. Sąd Najwyższy stwierdził, że sformułowane przez prokuratora generalnego w skardze nadzwyczajnej zarzuty były tożsame z zarzutami podnoszonymi uprzednio we wniesionej przez prokuratora regionalnego we Wrocławiu skardze kasacyjnej, która została oddalona przez Sąd Najwyższy. Dodano, że zgodnie z ustawą o Sądzie Najwyższym skargi nadzwyczajnej nie można oprzeć na zarzutach, które były przedmiotem rozpoznawania skargi kasacyjnej lub kasacji przyjętej do rozpoznania przez Sąd Najwyższy. Uznając na gruncie rozstrzyganej sprawy, że zarówno zarzuty skargi nadzwyczajnej wniesionej przez prokuratora generalnego, jak i uprzednio przez Sąd Najwyższy, skargi kasacyjnej prokuratora regionalnego we Wrocławiu są tożsame i opierają się na zarzucie błędnej wykładni przepisów kodeksu pracy dotyczących dyskryminacji w zatrudnieniu, postanowiono o odrzuceniu skargi nadzwyczajnej. Poinformował Sąd Najwyższy. Dodał, że niedopuszczalne jest formułowanie zarzutów skargi nadzwyczajnej w sposób zmierzający do wymuszenia kolejnej kontroli orzeczenia, którego prawidłowość w zakresie podnoszących w składzie uchybień była już wcześniej weryfikowana przez Sąd Najwyższy w postępowaniu kasacyjnym. Wiadomo, że pisowska dyrektorka będzie miała wtyki i za nią będą stali prokuratorzy. I ona zawsze dostanie ochronę, aby tylko krakała tak, jak oni sobie tego życzą. Podejrzewam, że cwana pani dyrektor w nagrodę pocieszenia od Czarnka też dostanie jakiś medal za zasługi, obronność krzyża w szkole świeckiej, publicznej. I nie wiem, czy pozwoliliby dzieciom na przykład wyznania muzułmańskiego mieć swój kącik modlitewny w szkole. A zapewne mają takie prawo do manifestowania swojej religii. Także religia do kościoła, polityka do Sejmu, a od dzieci to się w końcu odczepcie.
Jeśli planujesz remont, to jeszcze się wstrzymaj. W sumie jeśli będzie robił to twój mąż, to spokojnie możesz mu już zacząć o nim mówić, bo i tak ruszy się dopiero pewnie w przyszłe wakacje i jeszcze ci powie, że nie musisz mi przypominać co pół roku. No i jak podaje Biznes Interia, w tym roku plany budowy lub kupna domu deklaruje już około 17% konsumentów, co oznacza czterokrotny wzrost zainteresowania inwestycją na własną nieruchomość w ciągu prawie 2 lat. Prawie 40% Polaków planuje remont swojej obecnej nieruchomości. W ubiegłym roku budownictwo okazało się jednym z niewielu sektorów, które radziły sobie w czasie pandemii lepiej od średniej całej polskiej gospodarki. Było to możliwe przede wszystkim dzięki temu, że nie podjęto decyzji o zamykaniu placu budowy i firmy mogły prowadzić pracę przez większość pandemii. Dobrą kondycję branży widać także w danych za ten rok. Podaż mieszkań w budowie wzrosła z 2021 roku o rekordowe prawie 34 tysiące i przez cały drugi kwartał utrzymywała się powyżej poziomów z poprzednich lat. Również w segmencie budowy magazynów po pewnym spowolnieniu w drugim kwartale 2021 roku obecnie poziom inwestycji wystrzelił o ponad 3,3 miliony metrów kwadratowych. Biorąc pod uwagę rozpędzone segmenty mieszkaniowy i magazynowy, które razem z budynkami przemysłowymi stanowią prawie 80% budownictwa kubaturowego, widzimy solidne argumenty za dalszym wzrostem całego polskiego rynku budowlanego. Należy się spodziewać, że rozpędzony popyt na materiały budowlane nie wyhamuje, co będzie sprzyjać dalszym wzrostom cen. W szczególności dotyczy to materiałów drewnopochodnych oraz tych, których produkcja jest szczególnie energochłonna. Obserwując zachowania indeksu oczekiwań cenowych firm budowlanych, nie mamy wątpliwości, że 2021 rok będzie rekordowy dla producentów materiałów budowlanych, wyjaśnia analityk sektorowy Santander Bank Polska. Na przestrzeni ostatnich lat ceny materiałów budowlanych w Polsce nie notowały istotnych środków z danych o dynamice cen 20 kategorii materiałów wykorzystywanych do wznoszenia budynków publikowanych przez grupę PSB. W żadnej nie odnotowano spadku poniżej poziomu 2016 roku. W tym okresie płyty OSB zdrożały o połowę, cement i wapno o 30%, a produkty do suchej budowy i elementy do wznoszenia ścian, kominków po blisko 1/4. Przy założeniu utrzymania się w drugiej połowie roku tych samych trendów cenowych w ujęciu rocznym, większość materiałów znalazłaby się na poziomie nienotowanym do przynajmniej 5 lat. Porównując zmianę cen pomiędzy poszczególnymi kategoriami, widzimy, że na przestrzeni lat większy wzrost odnotowały materiały przeznaczone do wznoszenia budynków. Średnia nieważona dla tej kategorii wyniosła około 25%. Jest to związane w największym stopniu ze wzrostem cen cementu i wapna, materiału do wznoszenia ścian, izolacji termicznych, Jak również płyty drewnopodobnych OSB, które zdrożały najbardziej. Jeśli chodzi o materiały wykończeniowe, największy wzrost zarówno wobec 2016, jak i 2020 notujemy w przypadku produktów służących do wykonywania suchej zabudowy oraz instalacji ogrzewania. Jest to również powiązane z rosnącą popularnością instalacji wentylacji mechanicznej oraz wykorzystywanie odnawialnych źródeł energii do pokrycia zapotrzebowania budynków na energię. Wyraźny trend wzrostowy widać również w przypadku chemii budowlanej, farb i lakierów, produktów wykończeniowych czy płytek. Drugi kwartał 2020 był w budownictwie okresem niepewności, niemal braku nowych zleceń. Jednak był to okres bardzo wyraźnego wzrostu, jeśli chodzi o wydatki konsumentów w sklepach budowlanych. Zmiana sposobu pracy wyraźnie wpłynęła na deklaracje dotyczące właśnie decyzji remontowych. Mąż żonie obiecał, to już zrobi, nie? Jeszcze przed pandemią podobne plany miało prawie 20% konsumentów. Do drugiego kwartału ubiegłego roku było to około 30%. W tym roku jest już prawie 40%. W przypadku planów budowy lub kupna domu możemy mówić o wzroście z poziomu około 4% konsumentów w 2019 do 12% na początku pandemii. Zaś w tym roku podobne plany deklaruje około 17%, co oznacza czterokrotny wzrost zainteresowania inwestycją we własną nieruchomość. Przełożyło się to na wyraźny wzrost obrotów w marketach budowlanych, jak i mniejszych, bardziej lokalnych sklepach. Wzrost wydatków w sklepach budowlanych w czasie pandemii był możliwy m.in. ze względu na przesunięcie wydatków z innych obszarów, jak usługi czy gastronomia. Bardzo mocno skorzystały na tym branże powiązane właśnie z wyposażeniem czy wykańczaniem wnętrz. Sklepom budowlanym pomogło również ograniczenie wyjazdów urlopowych. W tym roku obserwujemy dalszy wzrost, ponad rekordowe poziomy notowane w 2020 roku. W większości jest to wpływ bardzo wysokiego popytu na materiały remontowe i ogrodowe. Trend ten jednak nie ograniczył się tylko do pandemii. Polacy nadal bardzo chętnie podejmują decyzje związane z remontem, budową domu, mimo odmrożenia gastronomii i szerokiego sektora usług. Oznacza to, że producenci materiałów budowlanych nie tylko skorzystali z jednorazowej zmiany wywołanej właśnie pandemią, ale przede wszystkim mogą liczyć na przynajmniej kilka lat istotnie zwiększonych obrotów. Powiem Wam tak, mieszkania są tak okrutnie drogie, kupujemy je z myślą w sumie chyba o dzieciach, bo przecież za swojego życia tego nie spłacimy. Kredyty na 30 lat, a dzieci i tak na koniec nam powiedzą, że one wyjeżdżają do większego miasta i nie będą tutaj siedzieć. Wyjadą na studia i już zostaną 300 kilometrów od domu. Później twój dobytek spłacany przez 30 lat sprzedadzą i kupią kawalerkę w centrum jakiegoś wielkiego miasta. Ja nie wiem, jak młodzi ludzie radziliby sobie bez opcji wynajmu. Nie wiem, z rodzicami do 30, bo przecież osobie studiującej nikt nie da takiego kredytu.
I tak koło się zamyka, nie? To jest obłęd. Obłęd z tymi cenami. Oczywiście to, że wiele pustostanów stoi i nikomu się one nie należą, to już druga sprawa. Cena materiałów budowlanych rośnie, najniższa krajowa rośnie, chleb okazuje się, że jest bezcenny, a to tylko kropla w morzu. Surowce w ogóle praktycznie wszystkie podrożały, usługi prawie wszystkie podrożały, ale będziemy się tak cieszyć z tego, że zarobimy 3010 zł brutto. No nic, żegnam, do zobaczenia jutro o 19 i o 15. Dajcie znać, czy będziecie. Słowo na koniec odcinka to wypłata. A ja buziam. Pa!
I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.